Nie posłuszeństwo jest naszym celem w wychowaniu dzieci. Celem jest nauczenie ich odpowiedzialności dla Pana. Mnie już nie będzie. A one muszą zachowywać, znaczy muszą, takie mam wychować, żeby się zachowywały w sposób Boży, dobry. I tu są dwie rzeczy. Pierwsza, no to mówiłem, musisz być wzorem tych wartości, których dzieci uczysz. Nie? Jeśli chcesz, żeby dzieci widziały, że dla ciebie Bóg jest ważniejszy niż wartości materialne, a właśnie <clears throat> po roku eksploatacji kupiłeś sobie nowy samochód, a teraz myślisz o jachcie, no to możesz im opowiadać na Berdyczów. Możesz pisać jak, jak Bodnar do, do Dudy, nie? Pocałuj się, <clears throat> no, w Dudę czy jak. <clears throat> To, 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 to nic nie da. To jest oczywiste. Musisz być wzorem tych wartości. Ale dwie następne rzeczy musisz jeszcze ich nauczyć. Po pierwsze, że czyny mają konsekwencje.